18 milionów nieodwołanych wizyt rocznie. 18 milionów pacjentów albo 18 milionów osób, które mogłyby skorzystać z wizyty u lekarza, u specjalisty, gdybyśmy ten jeden guzik albo to jedno słowo wypowiedzieli. Tak, nie. Przepraszam, nie będzie mnie. Wydawałoby się, że to niewiele, ale stanowi ogromny problem.
Sytuacja w Polsce z dostępem do kadry medycznej jest właściwie tragiczna. W Polsce mamy 2,38 lekarza na 1000 mieszkańców. Jesteśmy w ogonie Europy. I dysponując tak ograniczonymi zasobami kadrowymi, my po prostu musimy się wszyscy nauczyć odpowiedzialności społecznej, pacjenckiej.
Wśród pacjentów panuje takie przekonanie, że jeżeli coś jest za darmo, to ja nie muszę. Nie ma tej społecznej odpowiedzialności, że ja odpowiadam też za to, że być może kiedyś moja mama, moja siostra, mój mąż nie będą mogli w czasie trafić do lekarza. Być może takie piorunujące stwierdzenie, że będą czekali na leczenie kardiologiczne czy neurologiczne, jakoś trafi.
Problem są z takimi osobami, które czują właśnie, nie czują odpowiedzialności.
Odwołanych wizytach, prawda?
One tylko korzystają z tego systemu opieki zdrowotnej, a nie są uczestnikami. W momencie, kiedy ktoś czuje dopiero, że jest uczestnikiem i jego zachowanie ma wpływ na inne osoby, to wzbudzanie tej świadomości, tej empatii wśród pacjentów jest niezwykle ważne i ta kampania ma przez to ogromny sens.
To jest tak, jakby jeden miesiąc, jeden cały miesiąc pracy tej poradni, nasi lekarze, pielęgniarki, cały zespół asystujący siedział przez cały miesiąc i czekał na pacjentów. Bo wypada nam tak naprawdę 10%. Jeden miesiąc. To, o co zabiegamy, społecznie zabiegamy, o dostępność do lekarza, w sporej części jest też w naszych rękach.
Ta odpowiedzialność przesunięta na rejestrację i sekretariaty, kompetencją tych osób powinna być bardzo dobra komunikacja.
I to komunikacja, mam myślę, zarówno ta jednostkowa lekarza z pacjentem, rejestracji z pacjentem, ale też komunikacja placówki medycznej ze swoimi pacjentami, jak i właśnie taka komunikacja ze społeczeństwem.
Myślę, że to, co robimy w tej chwili, jest bardzo ważne. To znaczy, to jest powiększanie tej przestrzeni społecznej dyskusji dla tego elementu. On na to zasługuje. Czy jest na tyle istotny, 17 milionów, 18, 19, jeżeli nie zatrzymamy licznika, będzie jeszcze więcej. Tak?
Bardzo liczę na tę kampanię, że też media tutaj zabiorą stanowisko, będą promować i też trochę edukować o tym, że tak jak w innych obszarach życia są pewne normy, których powinniśmy przestrzegać, tak samo to odwołanie wizyty powinno być po prostu normą.
Pojawiła się już strona internetowa ODWOLUJE, NIEBLOKUJE.
Na której zachęcamy wszystkie podmioty lecznicze w Polsce do przystąpienia do tej akcji, do publikowania swoich własnych liczników, żeby ta kampania nabrała rzeczywiście ogólnopolskiego charakteru.
Ta dyskusja dzisiejsza, za którą bardzo dziękuję, pokazała nam, że to jest tak naprawdę pierwsze spotkanie i punkt wyjścia do tego, żebyśmy wszyscy zadbali o swoje zdrowie w sposób organizacyjny.